Tralala, tralala, jestem Ejsik, tralala. Siemaneczko, z tej strony Bas. To jest nasze kochane i wspaniałe DBD. Tak, gram w to dalej z nieprzymuszonej woli. I to nie jest już tym razem żart. W sumie możemy grać sobie tak samo, jak graliśmy w ostatnim odcinku. Czy sabotowanie to jest zuchwałość? Nie wiem. Teoretycznie. Teoretycznie powinno być, więc wezmę zuchwałość. Dobra, ale nie ma co więcej przedłużać tutaj. Ja jednak nie zostałem porwany. O Jezus, aż mi się ten... <laughs> Dobra, może spotkajmy się ten, bo nie, na mapie, bo nie wiadomo, co się jeszcze wydarzy, jak ja zacznę tak gadać. Sklep nędzy? Niechaj tak będzie. Musimy zniszczyć kolejne 10. 5, przepraszam. Raz. Niestety muszę chodzić. Co utrudnia całą zabawę i na 100% spowoduje, że natknę się na mordercę. 2. Wiem, tam ktoś robi gena, trudno. Ale ja przynajmniej mam dodatek, że nie informuję mordercy. A nie jak ten Jake Park, co mi przed ryjem wtedy i umarłem przez niego. 3. A, no i oczywiście muszę ten jeszcze... Jak to się nazywa? No, dobić te minuty w bieganiu. Dobra, chuj. Co ja chciałem? Ej, coś... Szybciej się zużywa. I 5. Dobra. Dobić te sekundy, przepraszam, w ganianiu się. I co jeszcze? O, ten jest. Gdzieś tu jest gen? Nope.
Tu jest. Dobra. Już nie musimy sabotować, no bo jeszcze tylko dwa się sabotuje i możemy zadanie mieć uznane za wykonane. No niestety jeszcze się nie otworzyła ta karta. Znaczy pewnie na dzień tego odcinka już dawno będzie otwarta. Ta kolejna strona tego zimowego wydarzenia. Aczkolwiek no na razie jeszcze... Ha! A! Jakiś ten Ace... Kurwa, no myślałem, że dobiegnę, no przecież... Jak on mnie z takiego kąta trafia? To też jest kurwa nienormalne. Jak to nie wbiło 7 sekund, jak ja w tym meczu nie dobiję 7 sekund. O, szedł jeszcze w moim kierunku, kurde, ja rozwaliłem silnik, mogłem... Co się stało? Chyba rozwalił bałwana. Że robi zadanie. A czemu? A może on nie kampić? Dziękuję. Jeden kuca, czyli się kryje przed nim. Pewnie on tam gdzieś jest. Ale jest postęp, wiszę trzeci. I zrobiłem wszystkie haki na początek. On się chyba do haków nie wracał, z tego co pamiętam. No dawaj, polecz mi pierw. Więc mamy kurwa 4 silniki jeszcze do zrobienia, to nie jest... Nie, te parę sekund nie zbawi nas akurat. Gdyby był ostatni, to można by było pierw zrobić silnik. Albo że dwa zostały. Kurwa. Sprint mi zszedł. A strasznie długo się ładuje, nie opłaca się ze sprintem trochę grać. W sensie uratował mnie ostatnio w odcinku raz dupsko, nie? Dobra, chwilę można poczekać jeszcze. Jak nikt go nie ściągnie, trzeba lecieć. Dobra, ściągnął go. Tyle dobrze, to my sobie tego gena przynajmniej skończymy. I są całkiem dobrze będą na razie O kurwa. No to świetnie, jak zwykle. Całkiem nieźle będą zrobione geny.
Mimo wszystko. Myk. No idę, idę. Nie. Nie będą już tak dobrze zrobione, jak zrobimy tego gena. Gdzie on w ogóle leży? Łuczkiem. Daj go szybko. W dwójkę. Myk. Myk. No i pewnie nie uciekniemy, ale... Dobra, z Billem posiedzę. Porobimy geny, może się uda jakoś. Ale dobrze, że tamtego gena nie zrobiliśmy, bo... Kurwa, ten wisi. A ten... Nie, nie wisi, przepraszam, leży. Myślałem, że to był już okrzyk. Ach, chuj już. A, przez okno, sorry. Ostatnio się też kryłem za oknem. Gdzie on padł? Ten ma dętki bidok już. Ach, no i dupa. Nie mamy, no nie uciekniemy znowu. Niedobrze, nie fajnie. Chyba że jakaś klapencja się komuś uda. Przebiegł tu, nie? Dobrze, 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 dobrze. Może się coś tu uda zdziałać. Mimo wszystko. Nie wiem, z Billem mi się dobrze robiły silniki, ale... Już nie jesteśmy. Niko G! Niko G pewnie będzie zaraz wisiał. Trzeba nie Niko G ściągnąć. Kurde, jedzie nas strasznie. Niedobrze.
Nie podoba mi się to. Pobiegł w tamtą stronę. Idę go ściągnąć. Bo morderca tu jest, ale borą. No odpierdol się ode mnie! No i chuj, nie mam nic, niczego. Wszyscy biegniemy w jedno... No jasne. A, dzień dobry, morderco. No tak. Czy on mnie trafił przez opony, przepraszam bardzo, w tym momencie? Znaczy ja wiedziałem, że ja padnę za sekundę, albo mnie walnie ten... W ogóle nie wiedziałem, że taka technika może być bieganie w kółko, jak on zrzuca tymi. Ale czemu on mnie trafił przez opony? Jakoś wcześniej nie potrafił mnie przez opony trafić i nagle trafił mnie przez opony. Kurwa. No i dobra, chodź może tu. Za ciężarówkę. Bo on coś się zaczął nagle wracać. Znaczy tam się chyba ganiał po prostu i tak wyszło. Się też w okolicy. Wszyscy mają ten, dobra, Niko G. Umiera, ten biegnie do Kena. Tak, już nie uciekniemy. Chociaż ten gen może jeszcze się uda zrobić. Kurwa! Widział go? <laughs> Czasem dobrze jest się też ukryć. Że ja bym musiał się teraz ukryć. Bo ten padnie, to może chociaż klapiszczem się uda uciec. Tylko za mało mam ganiania pewnie. I tych 7 sekund nie było podczas tego, bo ja bardzo szybko padałem. Za pierwszym i za drugim razem. Nie widzę, żeby leżał, więc... Kurwa, trochę blisko. Czemu dwa haki? Dobra, na razie tu czekam, bo...
Hacz. Kurwa, morderca. No i chuj. A! Nie wybiegłem mu przed ryj. No, okej. No, jeszcze się poganialiśmy na pewno, żeby <laughs> wiedzieć. A, cholera, no. A, moje szczęście się skończyło, kurwa, na dwóch haczach, nie? Ale takie drużyny też jakoś tak trafiam. Nie wiem, czy sobie mordercą też nie zagrać. Tylko potem jak mordercą zagram, to ja już przegrywam. Także rzadko mi się udaje <laughs> wygrywać cokolwiek. Udało się. Może tym smutnym akcentem zakończmy sobie ten odcinek. Tak myślę, że to będzie dobry pomysł. W ciul punktów mam do wydania na kejcioszce. Tym smutnym akcentem zakończmy sobie. Co prawda 14 minut, ale jakieś te trzy wdupione <laughs> mecze nie napawają mnie optymizmem, więc no... O, mamy już nawet 100, 201 poziom. Ale super. Za ten taki setny powinni dać więcej punktów, moim zdaniem, tych odłamków. Dać takiego tysiaka. Jak masz chyba 300 za jeden poziom, to takiego tysiaka dać. Byłoby miło. A tak to jest... Jest jak jest. No, następne zadanie na Jake'a Parka, otwórz bramę. Może kiedyś się uda to zrobić. No ale w tym akcencie sobie zakończmy. Może faktycznie sobie następny jakiś odcinek czy dwa zrobimy mordercą. No ale to wyjdzie w praniu. A na ten moment dzięki wielkie za uwagę i do usłyszanka w następnym odcinku. Elo Benz!